Nie popełniajmy błędów. Popełniamy błąd, nie doceniając potęgi sił procesów niematerialnych. Nie doceniamy ich mimo istniejącej wiedzy na temat mądrości, umiejętności najdrobniejszych cząstek, nazywanych kwantowymi. Marzeniem ludzi było zawsze móc wpływać swoimi myślami, uczuciami, wolą na materię i niematerię. Materializacja to świetny temat, tylko jak to zrobić? Jedną z metod lepszego komunikowania się z materią jest wysyłanie w sposób świadomy fal informacyjnych o określonej częstotliwości, wartości, akceptowanej przez cząstki tworzące nas wszystko. Drugą metodą jest budowanie przez nas doskonałej, silnej, swojej wewnętrznej przestrzeni. Dzięki niej możemy funkcjonować w relacji ze wszystkim w oparciu o tak zwany dodatni bilans energetyczny, czyli posiadamy wystarczający dostęp do potrzebnych nam informacji, dzięki czemu wiemy, jak na takie informacje reagować, jesteśmy skuteczni, dysponujemy wystarczającym wewnętrznym kapitałem, by wszystko brało pod uwagę nasze zdanie. Skoro materia jest tak naprawdę energią, powinniśmy uczyć się rozumieć energię, bez względu na to, na jakim jest poziomie funkcjonowania. Mamy prawo odbierać i rozumieć informacje subtelne, nawet jeśli nie mamy możliwości ich póki co zweryfikowania. Jest też trzecia metoda wpływania niematerią na materię i niematerię. Polega ona na inicjowaniu, prowokowaniu materializacji. Chodzi o wysyłanie fal swoich myśli, uczuć, intencji tak intensywnie, że aż stajemy się nadajnikiem konsekwentnie latami budującym, torującym określoną drogę do przyszłości. Inicjowanie zdarzeń, materializowanie się czegoś to powodowanie, że nawiązana zostaje relacja, uaktywniana procedura, program, tak, że nikt i nic nie jest w stanie nawet pomyśleć inaczej na temat swojej przyszłości, bo Identyfikuje się z nią. Czy czegoś jesteśmy pewni absolutnie? Czy umiemy nie posiadać wątpliwości na każdy temat? Gdy czegoś jesteśmy pewni, nie mamy wątpliwości co do tego, to staje się to naszą prawdą. Zaczyna funkcjonować w dotyczącej nas przestrzeni. Jednak często mamy wiele różnych wątpliwości. Tłumaczymy to tym, że za mało mamy prawdziwych informacji. Celem naszego rozwoju jest umieć pozyskiwać te prawdziwe informacje. Dzięki na przykład komunikowaniu się niematerialnemu. Niestety, podważamy też wiarygodność samego siebie, gdy wprowadzamy w swoje funkcjonowanie fałsz, lęk, gubimy poczucie własnej wartości i tak dalej. Mamy zadanie nie dawać się wpędzać w samozaprzeczenia. Popełniamy błąd, gdy nie doceniamy mocy energii myślowo-uczuciowej, dlatego że nie mamy dowodów lub mamy ich za mało na jej skuteczne działanie w tej rzeczywistości. Dlaczego? Być może materia potrafi być spowolniona w swoim funkcjonowaniu. Nie tak szybko zmienia swoją konstrukcję, bo istnieje w nich schematyczna procedura kontynuowania właśnie takiego siebie. Być może cząstki stanowiące materię są uwikłane w zjawisko nazywane naszym ziemskim czasem. Być może wynika to z ich małej aktywności, więc zanim pewne zjawiska w materii się zmienią, trochę to trwa. To tak jak z szybkością pokonywania tego samego odcinka trasy przez najszybsze zwierzę świata i żółwia. Ten ostatni musi bardzo dużo czasu poświęcić na przejście tego odcinka, który ktoś pokonuje w pięć minut. Mylimy się mówiąc, że ktoś rodzi się tu z negatywną energią, by ją w trakcie życia na przykład oczyszczać. Każda osobowość rodzi się tu czysta. Nie trzeba nikomu super kąpieli życia robić.
Łączy się z tą rzeczywistością, tworzy się jej ziemska świadomość. Jeżeli rozwój świadomości dokonuje się poprzez pozytywność, jeżeli otrzymujemy miłość, wsparcie, to dostrzegamy w tym świecie zjawiska pozytywne. Potrafimy spojrzeć na nieprawidłowości z dystansu, gloryfikować to, co nazywamy pozytywnym. Uczymy się rozmawiać językami wymyślonymi przez ludzi, poznajemy prawa materii. Nie przeceniajmy energii negatywnej. Umiemy się do niej zdystansować, na nią zareagować. O tym mówimy, a nie o sile klątwy. Na każdą informację, zdarzenie, procedurę musimy umieć zareagować. Jeśli tego nie robimy, ona w niezmienionej formie gdzieś jest, też w nas. Wprowadza swoje tendencje. Nie zrobi tego, gdy na nią reagujemy. Nie należy myśleć, że skoro coś jest niewidoczne, niematerialne, to tego nie ma. To jest. Co z tego, że tego nie widzimy, skoro to i tak swoje robi? Jest. Szkoda, że o niematerialnych procesach żeśmy niewiele albo nic nie wiedzieli. Dowiedzieliśmy się o nich na jakimś etapie życia. Zaczynamy je brać pod uwagę. Dlatego zajmujemy się swoim rozwojem wewnętrznym, bo chcemy umieć być w energii pozytywniejszej, dawać sobie radę z tą negatywną dla nas. Uczymy się zwracać uwagę, wprowadzać do swojej świadomości to, co tu jest, działa, ma informacje, wysyła je i przetwarza, umie łączyć się, wpływać, decydować i tak dalej. Przez lata życia wiele się w każdym z nas zapisało schematów myślenia, uczuć, działania. Dlatego jesteśmy dziećmi historii, przeszłości, ale nie chcemy kontynuować ich negatywności. Dlatego uczymy się ustosunkować do tego, co było, do tej rzeczywistości, teraźniejszości i przyszłości.
Musimy odzwyczaić się myśleć, że jesteśmy kontynuacją negatywności z naszej przeszłości, rodów, społeczności, kultur. Przecież taka energia pozbierana przez nas w przeszłości nie musi być teraz nami. Rozwijamy się wewnętrznie, by ona była inna. Analizowanie naszej przeszłości, historii to praca nie do przerobienia. Bywa, że jakieś drobne zdarzenie potrafi tak się w człowieku zasiedzieć, że aż sam się temu dziwi. Na analizowanie przeszłości trzeba poświęcić dużo czasu, być prawie archeologiem istnienia, żeby się w niej do fundamentów dokopać. Towarzyszy temu zawsze jakaś trauma, jakbyśmy kogoś ducha wewnętrznego niemal wywoływali. Zdecydowanie lepiej jest ustosunkować się do tego, co było, zrozumieniem, wybaczeniem, potraktowaniem tego jako swoją historię dokonaną. Nasza świadomość, rozbudowywana przez kilkadziesiąt lat życia, jest naszym dobrem, dobroczyńcą czy kulą u nogi. Mówimy o potrzebie rozwoju naszej świadomości, ale mowa o jakiej jej jakości, w jakim kierunku, co z nią dalej robić. Każdego z nas świadomość ma w danej chwili określony zbiór informacji, jakąś umiejętność ich przetwarzania, komunikowania się w jakiejś przestrzeni, bazę systemu wartości i tak dalej. Rozbudowa naszej świadomości polega na poszukiwaniu, dobieraniu elementów do niej pasujących, wzmacniających, dających nowe możliwości i perspektywy. Nie da się budowanej przez kilkadziesiąt lat życia swojej świadomości tak po prostu odrzucić. Jeżeli sobie uświadomimy, że ona jednak nam przeszkadza w życiu, bo determinują ją kody, przyzwyczajenia, schematy, relacje, połączenia, z którymi nie wiadomo co robić, musimy ustosunkować się do swojej świadomości, czyli zareagować na siebie samego.
Co to jest nasza świadomość? To nasz sposób komunikowania się w tej rzeczywistości. Nasza tak zwana głębia ma swój inny sposób komunikowania się ze wszystkim, dosłownie wszędzie. Co my możemy ze swoją świadomością zrobić? Oczyszczamy ją, czyli siebie. Tego rodzaju oczyszczanie polega na zrywaniu relacji myślowo-uczuciowych z tym, co chcemy, aby przestało być w nas aktywne. Powodujemy, że to przestaje funkcjonować w naszej świadomości. Zostaje wyłączone jak światło w pokoju. To nie jest chowanie głowy w piasek, ale niepozwalanie na kontynuowanie się w nas jakiegoś procesu. Za mało trenujemy takie reagowanie, by mieć dowody na siłę działania naszych myśli i uczuć. Za dużo mamy na ten temat wątpliwości osłabiających ich skuteczność. Nasz rozwój polega na dobieraniu, wprowadzaniu do naszej świadomości nowych informacji, procesów i tak dalej. Ale nie tych pasujących do tej naszej nieaktualnej, dawnej energii, kontynuowanej przez nas nieprawdy, słabości, negatywności z przeszłości. Bywa, że ktoś ciągle spotyka w swoim życiu osoby, z którymi nie jest kimś szczęśliwym, bo szuka kogoś pasującego do swojej kontynuowanej energii z przeszłości. Rozwój wewnętrzny to zmiana wewnętrznej energii, wychodzenie ze schematów, ustosunkowanie się do nazbieranych latami w sobie programów. Nasze pole energetyczne to efekt wszystkiego, co dzieje się w nas. To emanacja zewnętrzna naszego wnętrza. Miewamy w sobie energię, która osadziła się w nas jak muł w rzece. Na powierzchni wody tego mułu nie widać. Mamy wrażenie, że nie jest aktywny. Jednak, gdy taka energia z jakiegoś powodu zaczyna się uaktywniać, mamy problemy. Pozostawienie tej energii w sobie to nie są dobre rokowania.
Potęga energii polega na tym, że ona po prostu jest. Jeżeli nie zmienimy jej jakości, to będzie taką w swoim programie, jaką była. Jej potęga polega na tym, że gdy się uaktywni w realizowaniu jakiegoś programu, to trzeba mocne elementy w nią wprowadzić, żeby przestała te programy realizować. Poza tym energia ma tendencję szukania współpracy, relacji, towarzystwa. Cząstka chce łączyć się z inną cząstką. A gdy te, a gdy tych połączeń powstaje więcej, mówimy o zaistnieniu pewnych procedur, fal energetycznych. Gdy trwa to latami, wiekami, to trzeba potężnej energii, by takie połączenia się zmieniły. One jakoś się definiują, na tym polega ich potęga, że zdefiniowały się. Nas to zjawisko też dotyczy. Człowiek, który się jasno określił, jest w zgodzie ze sobą, to osoba potężna, bo nie ma dylematów wewnętrznych. Jest wewnętrznie scalony, synchronizowany pozytywnie, obserwuje, czy jego myśli, uczucia są w zgodzie z jego wartościami. To silny człowiek. Jego siła jest w nim, w jego wnętrzu. Potęga energii, nie materii, powstaje dzięki komunikowaniu się, budowaniu relacji, części wspólnej, aktywności, kontynuowaniu kompletowania siebie, tworzeniu doskonalszych systemów. Jest potężna, bo wolną swoją wolą wchodzi w relacje albo nie. Nie myli się w tych relacjach. My też uczymy się tak zwanego komunikowania się niematerialnego, by wiedzieć, jakie relacje akceptować. Błędem naszym jest niereagowanie, czyli w gruncie rzeczy akceptowanie w sobie, swoim życiu energii nazywanej negatywną, powodującej w nas zjawisko ujemnego bilansu energetycznego. Taka obciążająca nas energia negatywna, której nikt nie chce, znajduje się w nas i dookoła. Jeśli jej, jeśli jest nieaktywna, transformuje się pozytywnie, To dobrze. Jeśli jest aktywna, nie niwelowana, może być porównana do śmieci porozrzucanych, których nikt nie sprząta, czyli po prostu będą. To ludzie produkują taką energię. Ona z kosmosu nie spada. Jest marzenie, żeby przestali taką produkować. Bywa, że latami ta energia nie jest neutralizowana, a my narzekamy, że nasze życie jest ciężkie. Jak może być lekkie, jeżeli jest wypełnione tego rodzaju energią? Wiemy, że trzeba wzbogacać swoją czystość energetyczną i siłę wibracyjną. Nie dawać się przeinaczać, oszukiwać, manipulować sobą, energią, wibracją, osobowością, cząstką materialnym i innym. Błąd popełniamy, gdy nasza świadomość skupia się tylko na obsługiwaniu tej rzeczywistości, którą dotykamy, wąchamy, widzimy. Przecież ta rzeczywistość jest tylko dużym fragmentem o wiele większej całości. W niej jesteśmy zawsze. Tu jesteśmy tylko przez pewien czas.